Jeśli chodzi o umundurowanie, dlaczego te czapki są takie wysokie? Dlatego, że mundury nie mają kieszeni. I to, co żołnierze w trakcie marszu, od postoju do postoju, potrzebowali, to, co mogło im się przydać, nosili w czapkach. Tam był taki przedział ładunkowy, było drugie dno zawiązywane, żeby to było na swoim miejscu, nie na głowie. Tak? E, fajka, tytoń, kawałek chleba, ale nie taka papieros, tylko taka, tak? Do palenia. No ale zawsze to tytoń. E, kawałek chleba, jakieś takie drobiazgi nosili właśnie w czapkach. Kiedy żołnierz coś potrzebował, zdejmował czapkę z głowy, cały czas idąc, wyciągał na przykład fajkę, nabijał tytoń, mógł iść i palić. I czapka z powrotem na głowę. Wszystko było pod ręką. Ok. W ten sposób wydłużono też, jak to mawiają fizycy, strefę zgniotu. Kiedy kawaleria atakowała, cięła szablami z góry. Tak? Z góry jak popatrzył na człowieka, no to widział jego głowę, więc celował w głowę. Nie? Najłatwiej trafić. Więc taka szabla, zanim rozcięła wysoką, sztywną czapkę, nie miała już tyle energii, żeby rozciąć głowę. Więc to był tańszy i lżejszy zamiennik czego?
Hełm.
Hełm. Hełm, tak? Hełmy chronią głowę, tak? Już jest od starożytności, ale tu tańszy zamiennik, czyli czapki. Poza tym czapki ładniej wyglądały. Tak? Ok. Dlaczego na mankietach pojawiły się guziki? One niczego nie spinają, ozdabiają mundur, ale mają też jedno zastosowanie praktyczne. Przyszły z mody, znaczy czy przyszły z cywila, tak? E, I były też w marynarce wojennej. O co chodziło? Słuchajcie, chodziło o to, żeby żołnierze nie robili tak. Bo wtedy mundury były brudne. Jak ktoś sobie guzikami po nosie przejechał, to już wiedział, żeby drugi raz tak nie robić. Tak? Chodziło o to, żeby oduczyć ludzi wycierania nos w rękaw. Do dzisiaj w modzie męskiej te guziki się zachowały, tylko przeszły pod spód. Dzisiaj są w garniturach, tak, w marynarkach takich męskich, ale pod spodem. Tak? Nie wiem, czy chłopaki już macie swoje garnitury, marynarki, co? Nie wiecie? To możecie tatę zapytać, tak? Albo obejrzeć na rękach. Te guziki niczego nie spinają, tylko są ozdobnikiem. Ok. Mundury dawniej były bardzo kolorowe, żeby z daleka je było można zobaczyć. Każda formacja czy każdy oddział miał swój kolor. Po tych kolorach dowódca, gdzieś tam stojący z tyłu na wzgórzu, przez lunetę obserwował pole bitwy. I po kolorach rozpoznawał, który oddział co robi. Tak? Wysłał na przykład granatowo-żółtych do ataku. I patrzą, czy ich widać, czy nie widać. Jak ich nie widział, to mogli tak, albo uciec, albo zginąć, albo być w niewoli. No tak się skończyli granatowo-żółci, to tak patrzył, kto go tu jeszcze ma. O, granatowo-czerwoni. Granatowo-czerwoni naprzód. No i tak patrzył, co oni robią. Tak? W ten sposób dawniej wyglądało dowodzenie. Ok, jakieś pytania macie?